Wiedziałem, że nie do Polski nie wrócę, trzeba było czymś się zająć, to znaczy za, za, zawodowo trzeba było zdobyć jakiś, za jakiś zawód, yy, nauczyć się obcego języka, ale przy tym zastanawialiśmy się wśród tych grona naszych tych przyjaciół, znajomych, co będziemy robili. Więc zdecydowałem, że ja się zajmę harcerstwem. No i to, to, to część mojego, dużo część mojego życia temu poświęciłem, to znaczy zawodowo pracowałem po to, żeby już było, co, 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 można było mieć jeść.
Nawiasem mówiąc, też kontynuował pan trochę tą linię białostocką, bo to było, jak można powiedzieć, ciąg dalszy w handlowej, w handlowej branży.
Da, no, to, to, był, to był ciąg dalszy, oczywiście tak, tak, bo to wtedy, wtedy już musiałem poważniejsze stanowiska obejmować, tak, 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 tak było, ale miałem okazję poznać wybitnych Polaków wtedy, działaczy politycznych, wybitnych wojskowych, którzy pozostali na migracji.
No i chyba
To, to wywarło jakiś wpływ, prawda, na, na nas młodszych.
stawał się pan, panie prezydencie, chyba tak mogę powiedzieć, takim zwornikiem harcerstwa polskiego na świecie. Dużo pan jeździł, był pan w wielu krajach wtedy.
No tak, jako, jakoś trzeba było to wszystko powiązać, zanim, zanim zrobiliśmy pierwszy zlot po, po dwudziestu pięciu latach, prawda, na, na Monte Cassino, to, to, to trzeba było no, przygotować do tego te, ten, moi, moi, moi poprzednicy to robili oczywiście przedtem.
Mhm.
I potem y, odwiedzałem właściwie poza Ameryką Południową, to we wszystkich tych ośrodkach, gdzie by harcerstwo było, to ich odwiedzałem jakoś, prawda.
Wszystkie te kontynenty. Tak, tak.
Tak.
Panie prezydencie, no w tym wielkim skrócie, bo musi to być <laughs> wielki skrót, <laughs> pora, pora przejść do tytułu najbardziej godnego prezydent drugiej Rzeczpospolitej na uchodźstwie.
No nie, no, naturalnie to. <laughs>
Bardzo to zaskoczyło pana prezydenta?
Więc muszę powiedzieć, że ta pierwsza propozycja mnie zaskoczyła, bo nie spodziewałem się, prawda, bo, bo ja swoje robiłem tak, tak jak, jak potrafiłem i wtedy, kiedy zaproponowano mi wejście do tego, do Rady Narodowej, wtedy, kiedy już przestałem zawodowo pracować, miałem więcej czasu, to wtedy oczywiście to były honorowe wszystko stanowiska.
Czyli bardzo dobrze. Tak, tak.
Zgodziłem się, nie, nie, nie przewidując, że będę brał jakąś odpowiedzialność większą za to, no, ale okazało się, że jak tok wydarzeń był tak szybki, że w pewnym momencie no, przyszła na mnie kolej.
Tak. Panie prezydencie, no muszę użyć takich słów może wysokiego tonu, bo to naprawdę duże szczęście i pomyślny los historii, że pan prezydent nie tylko <laughs> dlatego, że białostoczanin, ale że sprawował tę funkcję w momencie, kiedy trzeba było znów nawiązać kontakt wyraźny z Polską, przekazać insygnia do Polski. No tak, te, tutaj jest wielka rola pana prezydenta.
Tak, to była dosyć, dosyć, dosyć trudna decyzja, tym bardziej, że opinie były, były różne. Trzeba było się na coś, na coś zdecydować, podjąć jakąś decyzję. Wiem, że wtedy, kiedy, bo ja, ja, nie, ja byłem bliski tych spraw, ponieważ w tym rządzie polskim pełniłem funkcję ministra do spraw krajowych.
Spraw krajowych.
Tam żartowano sobie z tych ministrów, ale okazuje się, że, że, że oni na, na różnych odcinkach swoje robili. I, i moje kontakty z krajem były bardzo żywe, tak, że, że ja byłem bardzo, najbardziej chyba w tym rządzie zorientowany, o, o, co, o co chodzi w Polsce, co się dzieje. Ja to śledziłem cały czas, to, co, co się dzieje. No i wtedy, kiedy już wiadomo było, że trzeba wziąć decyzję, Słuchać wszystkich mądrych rad, to ja wyjechałem na dwa tygodnie do Lourdes. Tak, żebym sobie spokojnie przemyśleć, na dwa tygodnie nie udało mi się, byłem krócej, tak, bo tam wezwali mnie, żebym wrócił.
Przemyśl.
I wtedy no to powzięliśmy tą decyzję, zresztą myślę, że właściwą i we właściwym momencie.
Panie prezydencie, ale ta Polska u pana prezydenta to także dom rodzinny, który wspominam także mile, bo bawiłem kilka razy. Ma pan znakomitą, że tak, rodzinę, to wszyscy język polski rozbrzmiewa. Może przywołajmy pamięć także, także najbliższych pana prezydenta, niech się stanie sprawiedliwości.
<laughs> No, no nie, to bez, te, bez tego w ogóle nie, nie, życia by nie było, tak. No więc trzeba było coś znaleźć towarzyszkę życia, trzeba było za, założyć rodzinę i wtedy spotkałem moją żonę, Kar, Kar, no, która się nazywa Karolina, prawda, jest, pochodzi ze Stan-, pochodzi ze Stanisławowa, <laughs> tak, pochodzi ze Stanisławowa, ale mm, i mm, mieliśmy te dwie córki, teraz mamy te pięcioro wnuków.
Wprawdzie nie z Białegostoku. No to tak.
Tak, akurat jest taki rok, że moich trzech wnuków kończy studia i, prawda, zastanawia się, co będzie dalej robić.
I wszyscy przeszli przez harcerstwo.
No tak, obie córki są harcmistrzyniami, wnukowie są na kursie podharcmistrzowskim, także to, to cała rodzina jest związana z tym. Ja, nie, ja ich specjalnie na tego nie nakłaniałem, ale my, myślę, że, że, że jakoś mi się to podobało.
No, mieli dobry wzór po prostu. A rodzina ta białostocka, bo o niej może mniej wiemy, panie prezydencie. Niestety no, czas mijał, odeszli rodzice, ale przywołajmy tych rodziców.
No, rodzice po tym, po moim aresztowaniu zostali wywiezieni przed wybuchem wojny sowiecko-niemieckiej. I ja potem wyjeżdżając z wojskiem z, z Związku Sowieckiego. Nie, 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 nie byłem świadom tego, że moi rodzice są na, w Kazachstanie, prawda?
Stanie, to...
Bo, bo bym, gdybym wiedział, to bym próbował ich odnaleźć, ale nie byłem, w ogóle o tym nie wiedziałem, że byli w więzieniu. Dopiero dowiedziałem się o tym wtedy, kiedy byłem w Palestynie, tak? Wtedy dowiedziałem się, że rodzice są w, w Rosji. No trudno, taki, taki, taki los był.
Panie prezydencie, grają akurat hejnał z wieży <laughs> ratuszowej. To może się tak jeszcze zadumajmy nad, nad Białymstokiem obecnie.
Ja właśnie zastanawiam się, czy to celowe, czy, czy akurat tak się złożyło.
Panie prezydencie, czego pan jeszcze życzy, chce życzyć naszemu miastu, swojemu miastu także?
No, za każdym razem jak przyjeżdżam, to stwierdzam z przyjemnością, że Białystok pięknieje, że co rozrasta się, coraz bogatszy, no skoro takie drapacze chmur y, pojawiają się, to znaczy, że, że jest dobrobyt, tak. Życzę Białystokowi, żeby jak najszybciej miało swoje połączenia lotnicze ze światem.